Witam Państwa na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Nowa Lewica, w której wezmą udział posłanka do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, jednocześnie numer jeden na liście Lewicy w okręgu piotrkowskim, Anita Sowińska. Przedstawimy również kandydatów na posłankę i kandydata na posła Beatę Molik z Radomska i Grzegorza Grabnego z Radomska. Oddaję głos pani poseł.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zanim przejdę do przedstawienia naszej kandydatki i kandydata tutaj z powiatu radomskiego, chciałabym, radomszczańskiego, chciałabym podsumować ostatnie moje interwencje dla Radomska i, i okolic.
Radomszczańskiego.
Pierwsza interwencja dotyczyła budowy, planowanej budowy kopalni wapienia w gminie Masłowice. Tam złożyłam szereg interwencji poselskich zarówno w gminie, ale także złożyłam interpelacje do ministrów, między innymi ministra rolnictwa, ministra infrastruktury i ministra klimatu i środowiska. Oczywiście dostałam szereg, szereg dokumentów i moim zdaniem cel, trudno mi jest powiedzieć, czy to oczywiście przyniesie skutek. Mam nadzieję, że tak, dlatego że nie mam oczywiście takiego zupełnego potwierdzenia, natomiast te wszystkie działania przynoszą skutek, dlatego że i Wody Polskie, i WIOŚ są poinformowani, że jestem tym żywo zainteresowana i wiedzą, że ja po prostu będę walczyć o to, żeby ta kopalnia, która no, właściwie zniszczy życie tym mieszkańcom, tam nie powstała. Natomiast mam też dobrą wiadomość, ponieważ również te działania na legislacyjne, tutaj również wydarzyło się coś, co jest zastanawiające. Mianowicie na poprzedniej konferencji prasowej wspominałam, że jest przygotowywana ustawa, zmiana ustawy Prawo geologiczne i górnicze i ta ustawa była bardzo niekorzystna dla społeczności lokalnych. Ona właściwie odbierała im prawo do odwoływania się, do odszkodowań i tak dalej. Ta ustawa niestety przeszła przez Sejm, następnie Senat ją odrzucił i dziwnym trafem nie była głosowana w Sejmie z powrotem. Także coś się wydarzyło, że ta ustawa przestała mieć poparcie wśród rządzących. Miejmy nadzieję, że jest to dobry sygnał. Zobaczymy, jak to się dalej rozegra. Ja mam nadzieję, że ta ustawa po prostu zginie i zostanie, zostanie zamrożona. Jeszcze powiem o drugiej interwencji, którą w tej chwili dokonuję. Tutaj chodzi o planowaną budowę, budowę przetwarzania odpadów tutaj w Radomsku. W Radomsku. No oczywiście ja uważam, że społeczność lokalna musi być tutaj zdecydowanie włączona w proces konsultacyjny, dlatego tutaj z, złożyłam interwencję poselską do prezydenta miasta. Moim zdaniem nie może być tak, że samorząd idzie na skróty, to znaczy idzie w stronę Takiej uproszczonej procedury, czyli karty informacyjnej przedsięwzięcia. W mojej ocenie w, ta, w przypadku takiej dużej inwestycji z tak dużym wpływem na środowisko i na społeczność lokalną, tutaj powinna być przygotowana ocena oddziaływania na środowisko i również przeprowadzone konsultacje. Także ta, ta, to trwa. I tutaj zapewniam Państwa, że jestem po stronie y, mieszkańców i mieszkanek Radomska i będę w tej sprawie y, dalej interweniowała. Natomiast zebraliśmy się tutaj dzisiaj po to, żeby przedstawić y, kandydatkę i kandydata właśnie z Radomska. Y, Jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa, że z drugiego miejsca będzie startowała z, z, z powiatu radomszczańskiego Beata Molik. Jest ona nauczycielką, przez dwadzieścia lat była dyrektorką szkoły. Jest to osoba bardzo zaangażowana w system oświaty, w naprawę tego systemu. Jest za, zaangażowana również w walkę o prawa obywatelskie. I jestem przekonana, że ona tutaj w Radomsku jest osobą znaną, też walczyła o prawa kobiet, także mam nadzieję i bardzo proszę też Państwa o wsparcie i wsparcie Beaty przede wszystkim, jej, wsparcie jej głosami. I na, również kandydatem z tego okręgu jest Grzegorz Grabny. Grzegorz jest już od wielu, wielu lat działaczem Nowej Lewicy od dwa tysiące osiemnastego roku. Zresztą ma duże korzenie też lewicowe, ponieważ jego tata również był wręcz założyci-, współzałożycielem tutejszej radomszczańskiej lewicy. Grzegorz Grabny jest inżynierem budownictwa. Swoje wykształcenie zdobył tutaj w Radomsku w, w technikum, ale później na Politechnice Częstochowskiej i on jest też zainteresowany właśnie kwestiami budow-, budownictwa, ponieważ obecnie pracuje w T B S-ie w dziale inwestycji i tutaj chciałabym przypomnieć, pochwalić, że właśnie ten T B S wybudował sześć bloków mieszkalnych. Także teraz oddam głos naszej kandydatce i naszemu kandydatowi. Niech sami powiedzą, dlaczego trafi, chcą iść do polityki. Proszę bardzo.
To prawda, walczę o edukację od paru lat. Bardzo czynnie wspieram uczniów, nauczycieli, walczę przede wszystkim o ich prawa. Dlaczego? Bo szkoła w dzisiejszym wymiarze jest nie do przyjęcia. Szkoła, która ma uczyć i wychowywać, zajmuje się walką z ministrem, który szczuje, wyklucza, ogranicza. Ogranicza prawa uczniów, ogranicza prawa nauczycieli, ogranicza prawa rodziców przede wszystkim do wolnej i rzetelnej edukacji.
Dziś w edukacji dzieje się bardzo dużo zła. Są realne problemy do rozwiązania. Nie te urojone, są realne problemy. Należy odzyskać szacunek i godność nauczycieli. Trzeba powalczyć o ich prestiż, bo ten zawód powinien być uważany za najważniejszy. Trzeba przede wszystkim powalczyć o dobro najsłabszych uczniów, o inwestycje na oświatę. To są kluczowe problemy dzisiejszej edukacji. Zapaść psychiatrii dziecięcej. To jest niewyobrażalny problem. Ja kandyduję, bo chcę zarazić społeczeństwo. Chcę, aby edukacja znalazła się tematem numer jeden w przestrzeni publicznej, bo ona jest najważniejsza. Edukacja jest siłą demokracji. Dzięki dobrej edukacji będziemy mieli demokratyczne społeczeństwo, o co nam chyba chodzi. W dzisiejszych realiach jesteśmy zaszczuci, hejtowani jako nauczyciele. Dzisiaj zawód nauczyciela został sprowadzony do rangi stajennego. Ja się na to nie godzę. Nauczyciele to są ludzie bardzo samodzielni, bardzo inteligentni. To nauczycielom powierzacie swoje dzieci. I my musimy wspólnie zawalczyć o edukację. Nie tylko ma być języczkiem uwagi dla polityków. Ich przede wszystkim trzeba tym zainteresować. Ale moim celem jest, aby edukacja stała się języczkiem uwagi całego społeczeństwa. Bo od niej wszystko się zaczyna i na niej wszystko się kończy. Pomyślicie Państwo, że to taki banał. Nie, to nie jest banał. To jest najważniejsze, o co dzisiaj powinniśmy się bić. O wartości demokratyczne w szkole, o przestrzeń społeczną w szkole, o równe prawa dla wszystkich uczniów. Dla wszystkich podkreślam, nie dla tych ulubionych tylko przez pana ministra Czarnka. My musimy walczyć o dofinansowanie na naszą oświatę, na nasze dzieci. Nie pozwólmy się okradać. Pieniądze, które wypływają z ministerstwa do organizacji, takich jak organizacja pana Bąkiewicza, czy do Torunia, do ojca Rydzyka, to nie są cele edukacji. Celem edukacji jest rzetelna wiedza. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Grzegorz Grabny. No, kilka słów o sobie. Jestem radomszczaninem od urodzenia. Wychowałem się w tym mieście, zawsze tutaj żyłem. Niedaleko na ulicy Przedborskiej mieszkałem piętnaście lat, to jest dosłownie rzut beretem stąd. Mam tutaj żonę, dziecko, ustabilizowaną sytuację rodzinną. Wiek już też taki, że raczej nie będę myślał chyba o jakiejś emigracji, szukaniu lepszego chleba. Aczkolwiek, no wiecie, no, jak się tak patrzy na sytuację polityczną, młodzież, perspektywy dla, dla ludzi, którzy chcą coś zrobić, no to naprawdę ostatnie lata są dosyć przykre. Stąd mój pomysł, żeby jednak wystartować do tej troszeczkę większej polityki. W lewicy jestem rzeczywiście, tak jak powiedziała tu pani poseł, od urodzenia. Mój ojciec był tu jednym z współtwórców początków lewicy po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ja jestem w lewicy od osiemnastego roku życia. Zmieniała się kilkakrotnie nazwa, ale to cały czas jest ta lewica z tymi samymi ideałami, z tymi samymi pomysłami. Całkiem mam wrażenie dobrymi. I jak się tak rzeczywiście patrzy na, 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 na dzisiejszą tą wielką politykę, to myślę, że człowiek, który ma naprawdę w sercu lewicowe poglądy, lewicowe pomysły, znajdzie tam swoje miejsce i zawsze będzie chyba wartością dodaną. Jest, jest potrzeba lewicy i w tym kraju, i, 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 i żeby ustabilizować sytuację polityczną, społeczną, na, na pewno, zawsze. Tu dwa słowa jeszcze może o, tej, o tym składowisku na, na ulicy Zgody. Ja tylko dopowiem, że w rejonie te, planowanego tego składowiska mieszkają ludzie, którzy są mieszkańcami budynków wielorodzinnych. Stąd właśnie potrzeba no, walki o, o takie, a nie inne przystosowanie tych terenów. No, trudno budynek, w którym mieszka dziesięć piętnaście rodzin, skazywać na, na taką rzecz.